Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, witam Was w naszym kolejnym spotkaniu ze Słowem na dobrą noc. Czasami piszecie w komentarzach, że to słowo jest zbyt krótkie, że chcielibyście dłużej posłuchać. No, takie było moje założenie od samego początku. To ma być krótkie słowo. To nie ma być kazanie albo homilia, ale czasami jedno zdanie, jakaś refleksja, myśl, żeby położyć się z nią spać, a następnego dnia rozmyślać, medytować. Dzisiejsze nasze spotkanie zatytułowałem Przepis na niebo. Dlaczego? Posłuchajcie fragmentu Ewangelii na jutrzejszy dzień, to jest na czwartek, piątego grudnia, pierwszego tygodnia Adwentu. Jest to fragment Ewangelii według świętego Mateusza z siódmego rozdziału, wersety dwudziesty pierwszy i później od dwudziestego czwartego do dwudziestego siódmego. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie każdy, kto mówi mi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Każdego więc, kto tych słów moich słucha i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony. Każdego zaś, kto tych słów moich słucha, a nie wypełnia ich, można porównać z człowiekiem nierozsądnym, który dom swój zbudował na piasku. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i rzuciły się na ten dom. I runął, a upadek jego był wielki. Moi drodzy, te słowa, które wypowiada dzisiaj Pan Jezus, nie każdy, kto mówi mi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, bardzo często stawiają mnie do pionu. Bo zobaczmy, można być profesorem teologii, można cytować fragmenty Pisma Świętego, znać je niemal w całości na pamięć. Można mieć przeczytanych wiele książek religijnych, a tak naprawdę nie mieć zażyłej relacji z Panem Bogiem. Można wiele godzin dziennie spędzać na modlitwie. To tak jak z tą kobietą, która wiele godzin spędzała w kościele. To msza święta, to nabożeństwa, to adoracja Najświętszego Sakramentu, to jeszcze jakieś prywatne modlitwy, lektura Słowa Bożego, a w domu miała niesamowity bałagan. Niepoukładane relacje z mężem, z dziećmi, wszyscy dookoła chodzili zaniedbani, nie było ugotowanego obiadu i tak dalej.
Czy taka postawa podoba się Panu Bogu? Myślę, że nie. Modlitwa jest ważna, Eucharystia jest ważna, wczoraj o tym mówiliśmy. Na to powinien być czas. Ale ważne jest także wypełnianie swoich codziennych obowiązków względem tych, którzy zostali mi powierzeni. Obowiązków wynikających z mojego stanu. Kochani, pamiętam jeszcze w seminarium ojciec duchowny bardzo często zadawał nam pytanie, czy spotkałeś już Pana? My, klerycy, po wielu godzinach wykładów, po lekturze Pisma Świętego, po mszy świętej, bo po porannej medytacji, tak się zastanawialiśmy, o co temu człowiekowi chodzi? Przecież my wiele godzin dziennie spędzamy z Panem. Poznajemy Go, rozważamy Jego słowa. Ale ojcu duchownemu nie chodziło wcale o wiedzę. Chodziło o żywą relację. Czy ja zaprzyjaźniłem się z Panem Jezusem? Czy On rzeczywiście jest Panem mojego życia? Ja mogę klęczeć, mogę krzyczeć, Panie, Panie. Mogę odmawiać kilka różańców dziennie, ale jeśli nie będę miał zażyłej relacji z Bogiem, z Chrystusem, jeśli nie będę Mu powierzał swojej codzienności, jeśli nie będę się wsłuchiwał w Jego słowa, to tak naprawdę na niewiele się to zda. Kochani, dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus podaje nam taki przykład człowieka, który buduje swój dom na skale i człowieka, który buduje swój dom na piasku. Na czym ja buduję swoją codzienność? Mogę budować na piasku, to znaczy budować na y, relacjach z innymi ludźmi, tak zwanymi wielkimi tego świata. Mogę budować y, swoją codzienność na jakichś nieczystych biznesach. Mogę budować swoją codzienność y, na rozrywce, ale to wszystko kiedyś może się skończyć. Może się okazać, że to nie da mi pełni szczęścia, że te znajomości zostaną kiedyś zerwane, ludzie może y, sprawią, że y, zawiodę się na nich, że te nieczyste biznesy doprowadzą, że będzie mi brakowało pieniędzy, a jeśli będzie brakowało pieniędzy, to i rozrywka pójdzie w zapomnienie. Warto budować swoją codzienność na skale. To jest na Jezusie Chrystusie. Na nim na pewno się nigdy nie zawiedziemy.
I chciałbym, żebyście dzisiaj tak, że prześledzili sobie te ostatnie dni Adwentu i zobaczyli, jaka jest ta wasza codzienność. Czy było w waszym życiu może troszeczkę więcej czasu dla Chrystusa? Czy może taka ciągła gonitwa o to, co przyziemne, o to, co może mi zapewnić jeszcze lepszy byt tutaj na ziemi, a tak naprawdę powoduje, że zapominam o Królestwie Niebieskim? Pan Jezus mówi, że do Królestwa Bożego wejdzie ten, który będzie pełnił wolę Ojca, który jest w niebie. To jest, moi drodzy, właśnie ten przepis na niebo, przepis na Królestwo Boże. Jeśli chcę być kiedyś zbawiony, to tutaj na ziemi muszę zaufać Panu Bogu. Muszę podążać też za tym, który mnie do nieba wprowadzi, to jest za Jezusem Chrystusem. Przypominacie sobie może jedno z naszych ostatnich spotkań, kiedy mówiliśmy o ojcu Maksymilianie Kolbe, który podał nam taki prosty schemat. Małe W i duże W. Moja wola i wola Boża. Jeśli jest między nimi znak równości, to jestem na dobrej drodze do świętości, do tego, aby zdobyć Królestwo Boże. I może warto sobie ten schemat dzisiaj przypomnieć i jeszcze raz wszczepić go w swoje serce. Jeśli będę pełnił wolę Boga tutaj na ziemi, to kiedyś odziedziczę Królestwo Niebieskie. Moi drodzy, to jest chyba jeden z największych takich problemów współczesnego świata, a może i od początku tak było, że człowiek ma swój własny plan na życie i mało kiedy y, zastanawiam się, gdy mam podjąć jakąś konkretną decyzję, czy Panu Bogu będzie się to podobać. Czy On by tak samo postąpił? Co zrobiłby Chrystus na moim miejscu? Zadawajcie sobie to pytanie. Szczególnie kiedy macie do podjęcia jakąś trudną decyzję. No nie chodzi o to, żeby teraz się zastanawiać, czy Pan Jezus by zjadł na śniadanie kanapkę z szynką czy z serem, bo dojdziemy do wniosku, że może rybę by było trzeba kupić i ją zjeść. Nie, ale są bardzo ważne decyzje do podjęcia, przed którymi niejednokrotnie rozkładamy ręce i nie wiemy, co uczynić. Zapytaj się, jaka jest wola Boga? Co Ty byś, Panie Jezu, uczynił na moim miejscu? Jeśli będziesz to praktykował, to zobaczysz, że po jakimś czasie Pan Bóg natchnie Ciebie potrzebnymi myślami i będziesz wiedział, co uczynić. Życzę Wam, kochani, dobrej nocy. Do zobaczenia jutro. Szczęść Boże.